Nefertiti, czy jak kto woli, Nefretete. Piękna, która przybyła. O jej pochodzeniu nie wiemy zbyt wiele. Istnieje na to kilka teorii, jakoby była córką doradcy dworu bądź mitannijską księżniczką. Ale była na pewno żoną władcy, który chciał wprowadzić monoteistyczną religię w Egipcie. Jej piękno zostało uwiecznione m.in. na popiersiu, o którym sobie dzisiaj porozmawiamy, i o międzynarodowym skandalu jego odnalezienia, którego echa słyszymy do dzisiaj. Jej podobizna jest jednym z synonimów starożytnego kanonu piękna. Jej pochodzenie jest niejednoznaczne i jest elementem sporu między egiptologami. Najczęściej wskazywane są dwie główne możliwości. Albo była rodowitą Egipcjanką, córką wpływowego dostojnika na dworze faraona Aży, bądź hurycką księżniczką z państwa Mitani, którą faraon Amenhotep IV pojął za żonę w celu umocnienia paktów dyplomatycznych. Jak już jesteśmy przy Amenhotepie, czyli Echnatonie, to warto chwilę przy nim pozostać. Był reformatorem religijnym i twórcą religii monoteistycznej opartej na kulcie boga Atona, czyli tarczy słonecznej. Prawdopodobnie nie był to jego wymysł, lecz odpowiedź na rosnący wpływ kapłanów Amona i obawiając się ograniczenia władzy, rozpoczął rewolucję religijną. I na czas jego panowania udało mu się. Wprowadził, dokładniej mówiąc, henoteizm, czyli wywyższenie jednego bóstwa z wielu. Nakazał też zbudowanie nowej stolicy, by następnie zamknąć świątynie poświęcone innym bogom. Z bardziej przyziemnych rzeczy zabronił też rzeźbienia w profilu, nakazując przedstawienie postaci w rzeczywistych wymiarach i proporcjach. Jednak te reformy doprowadziły do upadku wypracowanego przez stulecia systemu gospodarczego, a po jego śmierci lud egipski, kapłani i późniejsi faraonowie starali wymazać się tę postać z kart egipskiej historii. Inaczej było jednak z jego żoną, o której często słyszymy jako jedynej królowej Egiptu, gdyż jako jedyna kobieta małżonka była przedstawiana w sposób iście boski i królewski, jako panująca nad Egiptem. Cieszyła się też nadzwyczajną czcią poddanych, a płaskorzeźby z jej udziałem i wypisanym na nich uwielbieniem ostały nam się do dzisiaj. Jak wspomniałem wcześniej, jej imię oznacza piękność, która ma przyjść, bądź która nadeszła. I popiersie, o którym zaraz Wam opowiem, To niezwykłe piękno pokazywało. Gdzie i kiedy to popiersie odnaleziono? Dokładnie 6 grudnia 1912 roku. Był to dzień jak każdy inny. 150 uczestników ekspedycji pod przywództwem Ludwika Borcharda pracowało nad wykopaliskami. Aż jedna z grup dotarła do ruin domu rzeźbiarza Totmesa, który działał na dworze wspomnianego faraona Echnatona. I to jego popiersie znaleziono tam najpierw, jednak najważniejsze odkryli na końcu. W pamiętniku Borchardt napisał: Nagle mieliśmy w naszych rękach najbardziej prawdziwe i pełne życia egipskie arcydzieło. Nie opiszesz tego słowami. To musisz zobaczyć. I zrobił wszystko, by to egipskie arcydzieło trafiło do Niemiec, a nie zostało w swojej ojczyźnie, ale o tym porozmawiamy sobie trochę później. Samo popiersie, jego wykonanie datuje się na 1345 rok przed naszą erą i jak wspomniałem, autorstwo przypisuje się Totmesowi, rzeźbiarzowi okresu amarneńskiego. Popiersie liczy 47 cm i waży około 20 kg. Zostało wyrzeźbione z wapienia i pokryte polichromowanym stiukiem, czyli taką szlachetną wyprawą tynkarską, która jest bardzo podatna na barwienie. Zresztą w 1923 roku zostało to nawet zbadane. Dzięki temu wiemy, że błękit został uzyskany ze sproszkowanej fryty z dodatkiem tlenku miedzi. Karnacja Nefertiti to sproszkowany wapień z dodatkiem czerwonej kredy i tlenku żelaza. Żółcie zostały wykonane aurypigmentem, zieleń to fryta sproszkowana z dodatkiem miedzi i tlenku żelaza. Czerń to natomiast połączenie kwarcu, węgla i wosku, a biel to po prostu węglan wapnia. Dzięki analizie chemicznej tych pigmentów konserwatorzy mogli odtworzyć kolory na popiersiu, które podczas odkrycia było niestety w dosyć słabym stanie. Ale jak możecie zauważyć, nie zdobyto się i dobrze na dorobienie ubytków, które możemy zauważyć między innymi na uszach Nefertiti, a także z tyłu głowy. Czym jednak było samo popiersie? To połączenie tradycyjnego egipskiego kanonu, stylizacji i realizmu, ponieważ widzimy tutaj niesamowity wdzięk, grację, spokój i dumę pozycji królowej. Wedle najnowszych ustaleń służyło to popiersie jako model dla oficjalnych portretów królowej i było używane przez mistrza rzeźbiarza do nauczania swoich uczniów. Zauważyliście też pewnie, że Nefertiti brakuje tęczówki i źrenicy lewego oka.
To niedokończone oko miało służyć właśnie jako taki przykład i taką lekcję, jak wyrzeźbić jego wewnętrzną strukturę. Wcześniej uważano, że to oko było, lecz uległo zniszczeniu, lecz nie odnaleziono nawet skrawków brakujących części w pracowni Totmesa. Mówiono też, że Nefertiti miała chore to lewe oko, bądź za życia je straciła. Jednak inne przedstawienie na jej posągach czy płaskorzeźbach przeczą tej teorii, no ponieważ tam Nefertiti wzrok ma jak najbardziej sprawny. A co jeszcze ciekawego możemy zobaczyć w samym popiersiu? Przyjrzyjmy mu się dokładnie. Zacznijmy od wysokiego, ciemnobłękitnego czepca, który spoczywa na skroniach Nefertiti. Ozdobiony jest on złocistym diademem królewskim z charakterystycznymi prostokątnymi segmentami w kolorze zieleni i miedzi. Z przodu diademu mamy silnie niestety uszkodzony ureusz, czyli symbol władzy boskiej i królewskiej. To taka postać z głową sępa i tułowiem atakującej samicy kobry. Wydłużona szyja, na której widoczne są krtań i mięsie, posiada wysokie ramiona ścięte po bokach. Na niej osadzona jest zaś delikatnie jajowata głowa z ciemnobłękitnymi oczami, które są lekko przysłonięte powiekami. Obwódki oczu są zaś podkreślone czarnym konturem, co stanowi kontrast w stosunku do delikatnie wyeksponowanych łuków brwiowych. Usta ułożone są w lekki uśmiech o kolorze pełnej czerwieni. Najnowsze badania tomograficzne uświadomiły nam także, że Totmes uchwycił również delikatne zmarszczki dookoła ust i na policzkach oraz delikatny obrzęk na nosie. Również umieścił subtelne worki pod oczami królowej, co sugeruje, że starał się on oddać królową w bardziej dojrzałym wieku, jednak ciągle podkreślając jej niesamowitą urodę. Całość popiersia wieńczą ramiona pokryte ozdobnym kołnierzem, złożonym z czterech szlaków i ornamentów. Jak widzicie, Nefertiti stanowi niesamowitą wartość kulturową i jest najprawdopodobniej jednym z najdroższych dzieł sztuki na świecie. I wiedział o tym również Ludwig Borchardt. Dlatego też postanowił w sprawie odkrycia trochę naściemniać władzom egipskim, by móc wywieźć to znalezisko do swojej ojczyzny, czyli do Niemiec. Zataił w dokumentach opisujących znalezisko, że jest to rzeźba wapienna, wpisał, że jest ona wykonana z gipsu i jest to przedstawienie jakiejś tam egipskiej księżniczki, dzięki czemu władze Egiptu, nie wiedząc jak wielkiej wartości właśnie dzieło wymyka im się z rąk, zgodziły się na wywiezienie jej z kraju w ramach umowy o podziale znalezionych dzieł.
Nefertiti zatem drogą morską w 1913 roku dostała się do Niemiec w ręce Jamesa Simona, który sponsorował badania. Najpierw stało ono u niego na kominku, a później wylądowało w Altes Museum w Berlinie jako część ekspozycji. Jednak w obawie o wybuch międzynarodowego skandalu przeczekano kilka lat i dopiero w 1924 zaprezentowano je oficjalnie jako eksponat Muzeum Egipskiego w Berlinie. Było ono tam aż do 1939 roku, do wybuchu II wojny światowej. W celu ochrony dzieła zdeponowano popiersie Nefertiti w piwnicach pruskiego Banku Państwowego, a później w berlińskim bunkrze przeciwlotniczym Flakturm, skąd trafiło w 1945 roku do kopalni soli Merkers-Kieselbach w Turyngii. W tym samym roku odnalazły je wojska amerykańskie, które po dekadzie przekazały to dzieło do Berlina Zachodniego, a kilkadziesiąt lat później popiersie znowu zostało wyeksponowane w nowym muzeum jako jedna z najgłówniejszych atrakcji. Jednak jak wspomniałem, są bardzo duże wątpliwości o to, czy dzieło z Egiptu zostało wywiezione legalnie. Egipcjanie już w 1924 roku zorientowali się o przekręcie, jakiego dopuścił się Borchardt. Dlatego domagali się zwrotu tego popiersia. Słano noty dyplomatyczne, także grożono o zaprzestaniu współprac naukowych. Oferowano nawet za popiersie inne dzieła starożytne. No jednak władze niemieckie były niewzruszone. Nawet gdy na pewien czas po II wojnie światowej Nefertiti trafiła w ręce Amerykanów, ci również odmówili wydania jej w ręce Egipcjan. I tak toczy się od prawie 100 lat batalia pomiędzy naukowcami i rządami tych obu państw, a Nefertiti możecie oglądać dzisiaj w Berlinie. I chociaż nie można jej robić zdjęć, to ten widok pozostanie Wam w głowie na zawsze. I dla mnie osobiście, gdy spojrzałem w oczy tej egipskiej piękności, było to dla mnie większe przeżycie niż spotkanie z Monalizą. Dajcie znać, czy Wy mieliście tę przyjemność oglądać popiersie Nefertiti na żywo oraz co myślicie o samym skandalu z wywiezieniem go z terytorium Egiptu. Czy Nefertiti powinna wrócić do domu, czy zostać jednak bliżej nas? No jeśli odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, a my widzimy się już niedługo.